Malinowe szczyty wkrótce się zazielenią. Dzisiaj dzięki uprzejmości firmy Agrimpex oraz Milex zakładamy zagony, na których wkrótce będziemy sadzić maliny. Nasze nawożenie w kombinacji T-Mac zaczynamy od preparatu Fis Active jeszcze przed posadzeniem roślin. Słuchajcie, mamy to. Rzędy założone. Dziękuję Ci bardzo, Bogdan. I firmie oczywiście Agrimpex oraz Milex, która dzisiaj ufundowała właśnie te zagony oraz system nawadniania do naszych malinowych szczytów.
Było bardzo miło.
Pozdrawiamy Was serdecznie.